Witam wszystkich w pierwszym odcinku z otwierania paczek w FIFA 23. Mamy do otwarcia 12 paczek. Później pokażę Wam skład, jaki mam na chwilę obecną. Chociaż on u mnie to się zmienia cały czas, także dobra, nie przedłużając, lecimy. Złota paczka, 12 kart, jedna rzadka. Norwegia. Aursnes. Aursnes. Nie znam. Pójdzie na sprzedaż. Mateus. Jego zostawimy, da nam zgranie. Cabrera. Na sprzedanie. No i sobie to zachowamy. Lecimy z kolejną złotą paczką. CONMEBOL Libertadores Rodriguez. Wow! <clears throat> Wiem, oni są niewymienni, ale nie chcę ich. O, Albiola sobie zostawimy na pewno. Lanizani nie chcę. Tego też nie. Tego tym bardziej. Jakić też. Szweda też. Bushran. Zostawimy sobie. Ten też. No i mamy duplikaty. Tych dwóch sobie zostawimy. Reszta za darmo. Do śmieci. No i teraz mamy złotą paczkę piłkarzy Prime. <clears throat> 12 kart, 6 rzadkich. No zobaczymy, co tu się trafi. Hiszpan. No i mamy Kokę. U mnie w składzie bardzo pożądani są Hiszpanie, także nie bądźcie zdziwieni. Andre Silva. Zostawimy sobie Kokę i Andre Silva. Hoffmana za darmo. Tego też. O, Herrera. Zostawimy.
Thomason, Amartey. No i tu mamy duplikaty. Trzech sobie zostawimy. Pochwalcie się w komentarzach, jakie wy macie składy, jakie macie ikony. Tu mamy złotą paczkę ekonomiczną, 26 kart, 3 rzadkie. Szwed. Mamy Kulusevskiego. Ruska, Anglika, tego też. Kulusevskiego zostawimy sobie. O, i tu mamy duplikat. No na razie nie ma nic ciekawego. Nie trafiło się nam. Mała złota paczka piłkarzy Prime. 6 kart, 3 rzadkie. Anglik. Mamy Grealisha. Mam go na wypożyczeniu, ale teraz przyda się. Romero pójdzie, tu też. Pepelu też. I duplikat Endo. Na razie z fajniejszych takich piłkarzy, no to Koke i Grealish nam się trafił. Paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy. Otwieramy. Urugwajczyk. Darwin Núñez. Bellarabi. Tego sobie przeniesiemy. Nuneza zostawiamy. Zostało nam 6 paczek. Teraz rzadki złoty piłkarz 80+. No myślałem, że Courtois, a Mignolet. Nie jest on nam potrzebny. Paczka 8 piłkarzy 80-84. No mam nadzieję, że tu coś fajnego wpadnie.
Mamy Pellegrini. O, i z drużyny tygodnia Ogobecze mamy z Nigerii. Zostawimy sobie tą kartę. Pellegrini. O, mamy Polaka Fabiańskiego, też sobie zostawimy. Toloi. Josesa. Bramkarz. Tego, tego, tego. No i wszystkich sobie zostawimy. Jak na to, co było do tej pory, to dobra paczka. Tu kolejna taka sama paczka. Lecimy. Trzymamy kciuki. Kolejny Włoch. Bastoni. Tak, leci. Pulisic też. O, Neto mamy. Vertonghen. Baku i duplikat Pau Torres. No i zostały nam ostatnie trzy paczki. Paczka trzech obrońców 81+. <clears throat> O, Matipa mamy. W Liverpoolu. Nacho Fernandez. O, przyda nam się bardzo. Ruli. Dobra, Matipa się pozbędziemy, resztę zostawiamy. Duża złota paczka premium. Przedostatnia paczka. Co tu będzie? Włoch. Francuz, przepraszam. Indika, mamy go. Pope. Van Bissakę zostawimy. Lucas Torro też słaby, słaby. Indika i Shomurodov. Duplikaty. Czyli resztę sobie zostawiamy.
No i ostatnia paczka, mieszana paczka piłkarzy Prime. Oby coś fajnego. Lazzari. Kolejny Włoch. No i tak myślałem, że nic ciekawego. Wszystko pójdzie sobie na sprzedaż za monety. No i niestety nic fajnego takiego się aż nie trafiło. Teraz pokażę Wam mój skład. W sumie to dwa składy mam obecne. To w ustawieniu 4-4-2. Richarlison, Gabriel Jesus, Manu Trigueros, Otavio, Luis Alberto, Muniain, Renan Lodi, Gabriel, Edgar Badia, Pepe i Ricardo Pereira. Ławka prezentuje się tak. No i mam jeszcze drugi skład.
I've been through hoodies and sneakers, the beepers and record features, hustling nicks, tussling with the reaper, sensory deprivation to ultimate synesthesia,
Mamy Raul de Tomas, Gabriel Jesus, Carlos Junior, Ansu Fati, Tchouameni, Tolisso, Niakate, Pereira, Pau Torres, Mario Rui i Edgar Badia, a ławka się tak przedstawia.
seizure is the birth of genius. Blessing and see the night as a lesson.
Oczywiście te składy ulegają cały czas zmianom u mnie, bo mam dużo, sporo kart, ale to są takie, które w sumie dają najwięcej zgrania. No, także to by było na tyle. Ja się z Wami żegnam. Jeżeli podobał się odcinek, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, zasubskrybuj mój kanał po więcej. No i co? Siema!